Pisz ludziska, witajcie serdecznie, lecimy dalej z karierą. Dokładnie tak słyszeliśmy na kapustce. Nic tutaj na razie nie wiemy. Jest jak jest. Ogólnie na razie się dużo uczę, bo ja nie ogarniam tego strasznie. W ogóle nie wiem, czemu są tacy wszyscy zmęczeni. No, po tych meczach ja wiem, ale... Dalej. Odpoczęli trochę pewnie przez te kilka dni. Symuluj mecz z Crystal Palace. Dajmy szansę może komuś innym zawodnikom, no nie wiem. Niech Darida zagra, Meskuni. Grujic niech zagra tutaj. I rezerwy tu mamy jakieś. Ibisevic jest. Skalu. Esfein, no właśnie, Esfeina, Esfeinowi można dać szansę. Chociaż nie, bo tutaj, o, no, patrzymy na overall. Kunia ma niskie morale, a pewnie dlatego, że go zdjąłem. Chcę ci powiedzieć, gościu, no jest jak jest. Dobra. Tak. Grajcie. No przecież zmieniłem piłkarza, co jest? Aha, bo Klinter jest kontuzjowany. No dobra, to dawaj tego. Symuluj mecz. Spala, dacie radę, chłopaki. Come on! Wszystko! dwa zero, let's go! Let's go, tak jest, tak jest. Zobaczcie, jakieś małe zmiany. Jak to wyglądało? Kartka dla Starka, czerwona kartka. Eee, dobra. Grujic i Piątek strzela brameczkę, super. Cieszę się. Piątek z bramką. Stark czerwona kartka. Ojej. Ale dobra, wygraliśmy coś, super. Coś wygraliśmy. Rozwój piłkarzy. Mogę trenować kogoś? Piątka możemy. Dajmy gry, gry ofensywne. Kogo byśmy chcieli? Skrzydłowi. Eee, Dilrosuna dajmy. Łatwe. Pomocnicy. Obiecujący piłkarz. Aha. Grujic. No i będzie. Daj mu średnie. Środkowi obrońcy Bojata. No, trudny poziom. No i Jarstein. Trening bramkarza musi być też trudny. Symuluj. Pięknie. Let's go. Trening zrobiony. Biuro. Co to w biurze by chcieli ode mnie?
Zawieszony, no to wiem. Zasmuciła nas wiadomość, że nie zespołu... Aha, w sensie już no, no wygraliśmy jeden mecz, a ten mecz już o ten, o nic. Ale jesteśmy fundusze jeszcze. Milion na transfery. No i wszystko. Rola w zespole zmiennik, wynagrodzenie dwadzieścia trzy tysiące pięćset. Eee, no dobra, dobra. Idziemy po kapustkę, kurde, czat. Zaakceptuj ofertę. No i wszystko. I jedzie do nas kapustka, kurde, rowerem. Jak to teraz będzie ten kapustka? On już w zespole jest, czy... Wytłumaczcie mi na, w komentarzach pod filmem, jak wrzucę, o co chodzi z tym, z tym budżet się odejmuje od, od... To się samo odejmuje jak teraz, czy jak to będzie? Skąd wiedzieć, czy mi starczy na zawodników, czy nie? Dobra. Kogo byśmy chcieli jeszcze ściągnąć, kurde? Eee, nie wiem, nie wiem. Jeszcze nie. Tu jest taki... Eee, ciekawe ile Holland kosztuje. Z ciekawości. Pewnie dużo. A może nie? A właśnie. W Borussii. No, może Holanda. O, ale by było, co? On jeszcze nie jest taką gwiazdą tu. Chyba forma w miarę, no właśnie. Dobra inwestycja na przyszłość. Tak, tak, tak. Holandzika to byśmy chcieli tutaj mieć w zespole. E, zaproponuj kupno. No i nie chcą! Dopiero co kupili Holanda. No, najgorzej. Najgorzej. No dobra, to inaczej. Weźmy sobie kogoś z Ajaxu. Weźmy Ziyecha. Chelsea chyba jeszcze nie ściągnęła Ziyecha, on dwadzieścia sześć lat ma, ale to nic. Czy Ziyech jest w Chelsea? Nie jest. No właśnie. pięćdziesiąt dwa miliony? O Jezu. Ale mamy kasę tyle. No ale taki Ziyech by nam zrobił różnicę. Kogo potrzebuję? Każdego, wójcik. Jak macie jakieś pomysły, to walcie. Moglibyśmy zaoferować między siedemdziesiąt milionów a sto pięć, żeby mieć szansę go pozyskać, no. siedemdziesiąt milionów byśmy dali, siedemdziesiąt jeden. Tego nie ma państwa czterdzieści dwa tysiące. No ale taką gwiazdę potrzebujemy, takiego kurde kozaka, nie? Takiego Ziyecha ściągniemy sobie, to będzie git. Czy ja mogę Jóźwiaka jeszcze? Mogę Jóźwiaka ściągnąć, to super, możemy próbować. Dobra, ostatnio daliśmy budżet jaki i mam sto ileś tam milionów. Dobra, ostatnio ten gościu mnie opluł, bo powiedziałem, że za miliona chcę. Ile za Jóźwiaka możemy dać, czat? Ile za Jóźwiaka? Ile za Jóźwiaka? Bo dałem milion, to mnie opluł. Yy, kapustkę za sześć milionów dostałem. A ile możemy... Nie wiadomo jaka jest wartość Jóźwiaka. Nie wiem, cztery miliony? cztery miliony, dobra, to dajemy cztery miliony, okej. Kwota. Edytuj. cztery miliony, proszę bardzo. Czy ty to akceptujesz? Gościu. Co sądzisz o tym?
No i co? O! No i wszystko. cztery miliony już tak. No i gituwa. No i narka. No i wszystko. Kamil Jóźwiak. Negocjuj? Nie, zleć. Pensję jaką mu damy? trzydzieści koła, nie? Powiedzmy, chyba starczy. Nie proponuj więcej niż pięćdziesiąt. Co myślicie? Pensja taka? Wy jesteście bardziej zorientowani w karierze niż ja. Jaka pensja? Chyba tyle, co? Jest młody, obiecujący, nie musi zarabiać kokosów zaraz. Jeśli chodzi o pensję. Zobaczymy. Dobra, zobaczymy, co powiedzą. Kogo byśmy jeszcze ściągali? No tego Ziyecha bym chciał, kurde. Wam powiem. Uprzedzimy Chelsea. pięćdziesiąt dwa miliony, dużo. Ile, jaki mam budżet na transfery w ogóle? piętnaście, które przepłaciłem. Biuro. Zysk. Mamy dwadzieścia milionów, dużo mamy na transfery. Budżet na transfery to pięćdziesiąt dziewięć tysięcy. A ile, ile kosztuje? siedemdziesiąt milionów? Ja jeszcze raz, budżet transferowy. Aha. Mam dwadzieścia milionów, tylko on kosztował ile? siedemdziesiąt, ile kosztował? Jeszcze raz, bo się zakręciłem. Ja mam dwadzieścia milionów na transfery. A Ziyech kosztował ile? A, pięćdziesiąt dwa miliony. To jest trochę nie stać. Rodrigo z Realu ma potencjał. A skąd wiecie, jaki ma potencjał? To potem się jakoś to sprawdza? Rodri- Oj, Rodrigo tak. No, no, no. O, taki młody. O, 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 o. Ale odstęp jest pięćdziesiąt milionów, także essa. Nie stać nas. Nie stać nas na Rodrigo. Musimy tutaj się ratować tymi, co nam proponuje gra trochę. Weźmy tego Tobiasa. Forma w miarę. A, to jest potencjał po prawej stronie, czy co to jest? To jest potencjał, tak? Na jaki może się rozwinąć? Sprawdziłem w necie? O kurde. Zostało dwa dni. L O. Jakiś. Ale, a, nie wiem, co to jest, lewa, prawa, to jest chyba... Aha, jak, jak tam, jak może się rozwinąć mocno. Nie, no to na zieloną potrzebował kogoś, znaczy taki w miarę, wiecie. O, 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 ten Esio wygląda bardzo dobrze.
O, Pantayogis Retsos, no. On wygląda spoko. Byśmy mogli go kupić. Ile może kosztować? Zaproponuj kup z Bayernu Leverkusen. Nie można negocjować jego transferu? Aha, no dobra. Zjecha nie, nie, nie ten... Raczej nie śledzimy. Holanda też nie. Czy Holanda nie chce oddać? Co z tym Buksą? A Buksa też nie chce przyjść, bo jest z tego, z innego klubu. Jóźwiaka czekamy. Poczułem takich młodych... O, Kapustka już jest? Kapustka już jest, super. Nie musicie samych Polaków dawać, możecie dawać też takie młode gwiazdy jakieś, jak macie fajne pomysły. Czy Kapustka jest na ławce? Jest Bartosz Kapustka, proszę bardzo. No i wrzucamy go do głównego składu, no jak, no Polaka rodaka? Nie wstawić? Kurde, czat. No musi tak być. Dobra, tak, zapisujemy zmiany w składzie. Kapustka dołącza do głównego składu. Odpocznijmy kilka dni. A jeszcze jest... Aha, przerwa transferowa jest, to nie. No to musimy działać. To musimy działać, moi państwo. Eee, dobra. Mam nadzieję, że Kapustka się fajnie rozwinie. No bramkarza mamy dobrego, bramkarza nie szukajmy. Jakiś obrońca może. Zobaczmy jeszcze tutaj. Kogo nam proponują z obrońców. Jakiś fajny, obiecujący. Ten też spoko wygląda. P O. L O. Ten P O też całkiem spoko. Potencjał ma dobry. Ten jest kurde dobry gość, ale... Pomocnik. Jakiś P P. Rodrigo Riquelme. Też wygląda spoko. O, albo S P taki. Przepraszam. <clears throat> Siema, siema. Tonali? Nie, Tonali jest oklepany, każdy na Tonaliego kupuje. A to z tym Rejną? Z Borussii byśmy mogli kogoś ściągnąć. Macie jakieś pomysły, to piszcie. Mm, moje transfery. Na razie mi się to udało się Kapustkę ściągnąć. No Ziyecha nie ściągniemy, no. Mogli jakiegoś Polaka jeszcze ściągnąć, co? Ej, a może Zieliński? Ciekawe, Zieliński kosztuje, o. Zielińskiego bym chciał. Albo Milik niepotrzebny, bo, bo mamy piątka, ale... No powiem, że fajna ta kariera, fajnie się gra. Spokojnie, jak coś to ja nagrywam to na YouTube'a, także...
No, dobra, Jóźwiak. Czekamy na potwierdzenie decyzji. A to jest kolejny L P. A to nic, zmienimy pozycję. Będziemy kombinować. No Holland nie, Holanda wywalimy. Ziyaha też. Restosar też. Reina. No tego Reina byśmy mogli kupić, no. Aha, odpada. No i Jóźwiak. Dobra. Weźmy, szukajmy zawodników. Dominik Szoboszlai L P. Nie, no kolejny L P, no nie, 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 nie. No, nie mogę kolejnych L P. Przecież on wygląda dobrze. Mogę zmienić mu pozycję w razie W, nie? Prawo, podkręcenie, rzut wolny, szybkość biegu, dribbling, kontrola piłki. Może, może. Ile on może kosztować? No, nie wiem. Zobaczymy. W sumie przyda się. Jak dam go na drugą stronę, może by się udało, co? Z Red Bulla go kupić. Ustalmy, jaka transakcja wchodzi w rachubę. No nie wiem, ile mogę wam dać za niego. Znaczy taką kwotę nie. Mogę wam dać za niego cztery miliony. Nie wiem, czy to jest git, czy nie. cztery miliony. O, striggerował się chłop. Paulinho z Bayernu Leverkusen. Dobra. Za cztery miliony mnie trochę opluł. Który Paulinho to jest? Nie ten. Z Santosu. Paulinho. Który to jest Paulinho teraz? Napastnik? Nie. A, na P P. Dobra. Ten? Ten. O. Młody, zdolny chłop. Dobra. Jaką cenę y, proponujecie za niego? Co myślicie? Ile będą chcieli? Proponuj kupno. No nie no, kup, kupić bym go chciał. Aha. Y, lepiej mu się przyjrzeć. A, czy jak go obserwuję, to mi cena pokaże, czy jak to jest? Czyli wystarczy teraz czekać tylko? Ale kilka dni nam tylko zostało. Czy ja się dowiem jego ceny, czy muszę kupić w ciemno? dziesięć milionów? Dobra. Let's go. Uwa- zaufajmy Sławkowi. Nie wiem, że nas oplują. Co myślicie? dziesięć milionów za niego? siedem, osiem milionów. Dobra, osiem milionów spróbujmy. osiem. Złóż ofertę.
Paulinho jest wart więcej niż kwota. Stalibyśmy na dziewięć dziewięćset. Chcemy dać klauzulę o procencie przy sprzedaży w wysokości siedemnaście procent kwoty ewentualnego transferu tego zawodnika. Ej, ej, spokojnie. Kontroferta. dziewięć procent sprzedaży. Żadnego procentu od sprzedaży, ewentualnie pięć procent. Nowa kwota. No mogę dać, gościu. dziewięć mogę dać i spadaj. Dziewiąteczkę mogę ci dać. dziewięćset. Kompromis. pięć procent i dziewięćset. Nie chcę negocjować. Kontroferta. Usuń procent od sprzedaży. O. I ta kwota, bez tego procentu. Aha, muszę przemyśleć. Dobra, no widzicie, może bez tego... Co jest? Nie ma streama? He. Ja pierdzielę. Filmik się nagrywa, ale, ale nie ma streama. Co się stało? Co jest z tym internetem, kurde. Czemu nie mam internetu? Ktoś mi powie? He, transmisja zakończona i tyle, ale jajca. Dobrze sobie to nagrywam. Wy tutaj na YouTubie widzicie cały czas to, ale streama mi wywaliło w tym momencie. Ej, ale działa mi internet. Co jest? Hmm. Bardzo dziwne, wam powiem. Szczerze. Coś się z O B S-em chyba stało. Przestał streamować. Dobrze, odcinek ma dwadzieścia minut, więc my możemy sobie odcinek skończyć, tak czy inaczej. Mm, także pracujemy transferami cały czas. Na razie nie gram meczów, tylko pracuję transferami. Dajcie swoje pomysły, jeżeli jakieś macie i do zobaczyska.